Serdecznie zachęcam Państwa do lektury najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy, a w nim wywiad z Mariuszem Maxem Kolonko, który mówi: głosowałem za rewolucją. W tym wywiadzie Mariusz Max Kolonko mówi także o tym, że w przeciwieństwie do większości amerykańskich mediów dużo wcześniej przewidział, że to Donald Trump wygra amerykańskie wybory. Mówi też o tym, jak ułożą się relacje polsko-amerykańskie, a także o tym, jaki będzie stosunek Donalda Trumpa do Władimira Putina. To, co się wydarzyło w Stanach Zjednoczonych, ale także to, co się dzieje w Europie, nazywa wiosną europejską w kontrze do wiosny arabskiej, ponieważ bez użycia instrumentów innych niż demokratyczne. O wyborach amerykańskich także tekst Jacka Przybylskiego, który stwierdza, że Trump po pierwszych decyzjach okazał się być politykiem raczej pragmatycznym, a także o tym, w jakim kierunku podąża amerykańska gospodarka, pisze Stefan Sękowski. Oprócz tematów amerykańskich, także oczywiście dużo polskiej polityki. Wojciech Wybranowski pochyla się nad relacjami ministra Antoniego Macierewicza i prezydenta Andrzeja Dudy. Pisze o pierwszych napięciach w tych relacjach. Łukasz Zboralski z kolei pisze o ekshumacjach, o tym, dlaczego ekshumowanie ofiar katastrofy smoleńskiej jest konieczne i co ma z tego wyniknąć i co może z tego wyniknąć. Także też serdecznie Państwu polecam ten tekst. Agnieszka Niewińska pochyla się nad tematem sporu we wrocławskim teatrze, a Marcin Makowski rozmawia z niemieckim eurodeputowanym, który mówi ciekawą rzecz, mianowicie, że Niemcy nie powinni uczyć Polski demokracji. To i o wiele, wiele więcej tekstów, nie tylko politycznych, w najnowszym numerze Tygodnika Do Rzeczy, który serdecznie Państwu polecam.